Dzień dobry, witam w Garden kuRaż. Dziś sobota i do Garden kuRaż zawitała zima. Więc moje kury tej zimy jeszcze śniegu nie widziały, więc dlatego wypuścimy je teraz. Trochę białego szaleństwa dla moich kuraków. A co one chodzą za mną? Co one by chciały dostać? Ziarenek? Wszystkie przyszły tutaj? O wy łobuzy, to ja wam muszę przynieść trochę zielonego. Zielonego, co ja mówię? Kukurydzy, żółtego. Cibala, cibala, cibala. Ciba, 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 ciba. Nie chcecie? <laughs> Dziobać mi, dziobać. Wcale wam się nie podoba ta pogoda, widzę. To ja wam tu tyle kukurydzy rzucam, a wam się nie podoba? Oj, nieładnie, nieładnie. Tak. O, psy też ujadają. Co wy tam macie na tym? Białe szaleństwo, a wy nie chcecie szaleć? Nart wam nie kupię. Jak pięknie ty, Lakenfelderka, wyglądasz na tym śniegu. Wow. No, pięknie. Zdzisiu, teraz widać dopiero, jaki ty brudny jesteś. <laughs> A ty, Lakenfelderka, czego tutaj szukasz? Co ty tu zgubiłaś? No, no powiedz. Cóż tu jest takiego ciekawego? Ja myślałem, że ja wam radochę sprawię tutaj, a wy nie chcecie się bawić. Uuu. Widzę, że tacy jesteście do zabawy jak ja do roboty. Cały długi weekend minie, a ja nic nie będę pracował. Fuj, dmucha za szyję.
Ciba, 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 cibula, cibula. Cibula, cibula, cibula. Czego wy szukacie tam? A co wy myślicie, że ja tą kukurydzę to ja tu rzuciłem, żeby ją wróble wyjadły? Oj, kochane. Oj, kochaniutkie, tak to my robić nie będziemy. Cóż tu takiego dla was by było? Powiedzcie. No. Łowy zmarzluchy. A Czaki? Co tu robisz? Też marzniesz? No ciebie to rozumiem, bo krótkie nóżki. Negri. Ty dzisiaj siedziałaś tam na jajku. Muszę dołożyć do inkubatora, jeśli zniosłaś. No pewnie, że wam zimno. O, potrząsać ciągle tymi nogami. Uuu, to jak tak będziemy robić, to dziewczyny moje, będzie zaraz koniec. Koniec śniegowania. Paputki to se śpiewają. Skoczyłaś na ten kamień i co? Myślisz, że cieplej jest? Ale tego to nie myślałem, że tak mogą sobie te kurki no po prostu nie lubić śniegu. Pieska mojego chihuahy Tolka to nawet nie zabierałem tutaj <laughs> dzisiaj, bo normalnie tak by zaczął machać uszami, że jeszcze by nas uniósł w powietrze. Oj, kurki, to chyba nie będziemy się bawić tak. Ja was chyba wgonię z powrotem, bo co to takie łażenie? Co to takie łażenie? Przyjemność miałyście mi sprawić, że sobie popatrzę fajnie na was, a wy co? Nic. Wcale nic, a nic. A tu w tych liściach co mi tam kopiecie? A poszły tam z tego. Uciekaj. Za trochę was będę szukał i nie znajdę. Wy, czarne łobuzy. Idziecie. Coś mnie wszyscy tak słuchają.
No nie popatrzę sobie na was. Chyba was gonię. Nie będę marznął przy was tutaj. Sio, sio, sio. Sio, kuraki. Czarna, gdzie uciekasz? Teraz? No teraz nie będziesz uciekać. Koniec zabawy. Idziemy. Sio, sio. Nie chcecie się bawić? Trudno. Idziemy. Do woliery. Ale zimny kij chwyciłem. Wszystko przez was. Ła, ła, ła. Wchodzimy do woliery. Już. Nie będziecie mi tutaj siedziały. Takie zgęsiałe. W kurniku jest ciepło. Patrz. Poszły do kurnika. Nie zostawiłem żadnej. To do kurnika. Nie chcecie, trudno. No i co? Nie będzie oglądania kur na dworze na zielonym śniegu. Zdzisiu. Zdzisiek, no smutne jesteście, tak? A to zobaczymy chociaż, co w kurniku z wami tam jest, nie? No w kurniku, no w kurniku to cieplutko, tutaj 10 stopni to cieplutko, tak? Jajek żeście chociaż naniosły mi. Co? Popatrzmy sobie, czy coś jest. O, o. Tam mi chce siedzieć na jajkach. No i co? Burzysz się tak. No ale ja nie chcę, żebyś ty jajka miał. Oj, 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 tak. Jajka musimy zabierać wam. O, ty też chcesz siedzieć na jajkach? No jasne, o. Następna chce siedzieć. A tu nie ma. Dobrze, że chociaż tu nie siedzi. Co tutaj macie, chłopcy, dziewczęta? No. O, jedno stłuczone. Ale to nie ja tym razem. Tym razem była miększa skorupka widocznie. No dobra, chociaż to robicie. Wy maluchy. Jednego kogucika stąd już wypuściłem. Zostawiłem sobie jeszcze tu tego w kropki ładnego. No. Hamburg i Green Shield. No pięknie się wybiela. On jak się urodził, to miał białą głowę. Był czarny, a miał białą głowę. No i wybiegł pięknie. Pierwszy z tej mojej dalmatyńczykowatej. Jeszcze ma za dużo tych kropek, no ale już jest piękny. No.
Nie wyłączyłem radia i ciekawe, czy mi zaś czegoś nie przyblokują. Tak? Musimy to zrobić. Kurde, ja wyłączam radio, a te mi się tu do tych jaj... Nie, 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 no uciekać mi! No i co? Już po jajku. No, kurde, następny. <laughs> Ja jestem gamoń. Ej, tak, kurde, jeśli widzicie, nie znacie jakiegoś szpeca od trzaskania jajek, to przedstawiam się. To ja, Romanek, największy trzaskacz jaj. Było 9 i co? I jest 7. Stało się, to się stało. A ty, młody kurczaku, ty kogutku, ty mi tutaj, o. Nie chowaj się. Gonią go trochę, no. No ale musi się zaaklimatyzować. Tak? Którego tam tak goni? Mały seramek piejesz? Was nie wypuszczę jeszcze, bo by było po was. A to kurczę, wezmę trochę tych trocin, tak wymieszam, żeby nie było, że one tak te jajko, bo jak one mi wyczują i zaczną je kropić, mi zjadać, to ja żadnego jajka nie będę miał. O, ale wszystkie się zleciały teraz. No takie cwaniary. Zdzichu, jak pilnujesz? Dalton. I mi tego młodego kogutka nie gonić. Niech on chociaż uzyska wagę rosołową. No. Oj, wy brudasy. Dlatego żeście na śnieg nie chciały wyjść, bo wam wstyd było. Tak. No ale co, niesiecie jajka? Chociaż te leghorny wcale mi teraz tak nie niosą. One niosły przez moment, a teraz to mi nie niosą, tak? Mówię... O! O nie! Kolejna moja kurka, która miała być, okazała się kogucikiem. Te białe. Heh. No i co? Koguciki? Już nawet mi się nie chce mówić. No tak. No pewnie, że to ma znamiona koguta teraz jak patrzę. No. No ale białe to wyście mi są niepotrzebne w żaden sposób. Kurczę, ale ta moja hodowla idzie.
Ależ mi ta hodowla idzie. Kogutów to będę miał normalnie jak szewc butów do naprawy. No ty to jesteś piękny, ale te... O matko jedyna. Ale będzie rosołów w tym roku, widzę. <laughs> Ty się nie okaż tylko kogutem. Nie, ty to będziesz kurka, nie? Tak. A ty kurka. Ty jesteś... Albo ty jesteś Hamburg, albo ty jesteś Hamburg z Appenzellerem. Tyle, że cypki nie masz. Ale to nic. Rośnijcie. Rośnijcie mi chociaż zdrowo. Ajajajajajaj. Co ja mam z tą hodowlą? A po tobie to jakie młode wyjdą? Lakenfelderka. Na śniegu to ładnie wyglądałaś, a tu też już jesteś umorusana. Gdzie wy się tak umorusałyście przecież? W kurniku jest sucho, tutaj jest to przecież suchutko. Hej. No nic. Nie chcecie wyjść na dwór, nie chcecie się pokazać. No to idziemy z tego kurnika. To ja tu też nie będę z wami w kurniku siedział, bo jest sobota i sobie idę sobie teraz, o właśnie, idę sobie wypić sobie piwko, idę wypić. Idę sobie zjeść coś dobrego i poleżeć na tapczanie, właśnie, tak. A wy tu łaźcie. Tak. Będziecie czekały na słońce, co? No, czasami może nie przyjść tak szybko. Tyle kukurydzy wam tam rzuciłem, to nie chciałyście jeść? Zimno wam było, tak? To siedźcie tutaj sobie. Tu w paśniku jest pszenica, także proszę bardzo. Zajadać, konsumować. Sprawdzę jeszcze może, czy te wasze kuzynki przepiórki zniosły jajeczko jakieś. Tu też cisza, cisza. U tych przepiórek. Jeszcze się wszystkie zimy powystraszały. 10 stopni tutaj macie. Wyobrażam sobie, że to jest upał. No, jak na zimowe warunki. Ale nie, no oczywiście, nikt nie będzie niósł jajek mi. No tak niedokładnie z tymi jajkami, bo o, tu gołąbek diamentowy, widać chyba, gołąbki diamentowe tutaj mają jajeczko. I skoro tamta tam cały czas siedzi, to na pewno też jest jajeczko. No to coś się chociaż dzieje tutaj. Dziękuję wam, gołąbki, jesteście wspaniałe. No. Bardzo wam dziękuję.
<laughs> Ja dziękuję gołąbkom, a te jajka postawiłem, o, postawiłem tutaj, nie? I co? I już znowu dwa leżą potłuczone. Ło, co ze mnie za gamoń jest normalnie. <laughs> Nie, nie, w takim właśnie to, takim to właśnie akcentem dzisiaj żegnam się z Państwem. Ja myślę, że jutro to będzie chyba lepszy dzień. No i tak to by dzisiaj było. Robić mi się nie chciało, nic nie narobiłem. Kurom chodzić po ogrodzie się nie chciało, nic nie pokazałem, ale jajek to natłukłem. Z 9 jajek zostało tylko 5. No to dobrze, że jestem sam, no to na jajecznicę starczy. Słabą, ale starczy. I takim akcentem, żeby już więcej nic nie zepsuć, dzisiaj się będę z Państwem żegnał. Krótko, bo krótko, ale miło było się z Państwem zobaczyć. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmiku. Jest okej!